Witam serdecznie. Jak obiecałem, ciekawy odcinek na Skarbcu Króla. Dzisiaj pokażę Wam monetkę, na którą czekałem wiele lat. Kiedyś nie kupowałem, bo brakowało mi pieniędzy. Później jakoś zbierałem pieniądze na inny cel. A żeby kupić monetę w stanie idealnym, też nie, nie chciałem oddać kilka tysięcy, więc postanowiłem sobie, że moja monetka jeszcze do mnie nie trafiła, a kupię sobie monetkę w stanie dwa, dwa plus i w niedużych kosztach. No i tak wydarzyło mi się, że udało mi się kupić taką monetę za osiemset pięćdziesiąt złotych wraz z kosztem wysyłki, wraz z wszystkimi opłatami. I jestem z tego zakupu bardzo zadowolony, bo jak powiedziałem wcześniej, czekałem na tą monetę około ośmiu lat, bo bodajże w piętnastym roku po raz pierwszy zainteresowały mnie monety Królestwa Polskiego w czasach zaborów rosyjskich i marzyło mi się mieć taką monetę w swoich zbiorach, a dzisiaj pokazuję Państwu taką monetę z własnego zbioru. Jest to moneta dwujęzyczna, moneta dwunominalowa, polsko-rosyjska moneta. Widzimy, jak, jak widzimy u góry napis świadczący o nominale monety trzy czwarte rubla na pięć złotych, czyli na pięć złotych. Rok tysiąc osiemset trzydziesty ósmy. Ta, dana moneta jest bardzo ciekawą monetą, bo istnieje co najmniej kilka wariantów takiej monety. Dwie mennice wybijało taką monetę w Petersburgu i w Warszawie. Dany egzemplarz to mennica warszawska. Istnieje mnóstwo wariantów takiej monety i o tym ja Państwu opowiem w danym odcinku. Jeszcze powiem Państwu, że takie monety w pięknych, w idealnych stanach zachowania mogą kosztować nawet półtora i dwa i pół tysiąca, a może nawet i więcej, jak to będą rzadkie roczniki. Rant tej monety z napisem takim większym i brzmi ten napis tak: Sier osiemdziesiąt trzy i jeden i jedna trzecia próby trzy zol, czyli trzy złotnika, sześćdziesiąt jeden dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć dol, dolej, czyli oznaczenie jakby mincerskie na takiej monecie, ile ta moneta jest warta w srebrze.
Wprowadzono taką monetę ukazem carskim od dwudziestego siódmego stycznia tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku. Nakład łączny danej monety jedenaście milionów dwieście sześćdziesiąt dwie tysiące czterysta dwadzieścia siedem sztuk. Po raz pierwszy wyemitowano taką monetę w roku tysiąc osiemset trzydziestym czwartym i istnieje co najmniej trzy warianty takiej monety z wizerunkiem orła. I wizerunek orła różni się tym, że ogon może mieć jedenaście piór, może być dziewięć piór, a od roku tysiąc osiemset czterdziestego już pojawia się orzeł z dwurzędowy, tak, tak zwany ogon, i tam będzie siedem piór. To co najmniej trzy typy orłów, które warto włączyć do zbiorów takich monet typowo z czasów zaborów rosyjskich. Ja bym sobie na pewno takie monety włączył i z czasem, jak będę mieć szczęście, to sobie dokupię takie monety w takich typach. No i ogon jedenastopiórowy w których rocznikach występuje? Występuje od lat tysiąc osiemset trzydziesty czwarty po tysiąc osiemset trzydziesty siódmy. Natomiast ogon tam, gdzie dziewięć piór, tak jak na danej monecie, występuje od lat tysiąc osiemset trzydziesty szósty po tysiąc osiemset czterdziesty pierwszy rok. Natomiast siedem, siedmiopiórowy ogon orła dwurzędowy występuje to tylko w latach tysiąc osiemset czterdziesty i tysiąc osiemset czterdziesty jeden. Ja zaraz Państwu na chwilę odłożę taką monetę i pokażę, jak wyglądają te ogony, żebyście mieli ogólne takie pojęcie w sprawie tych ogonów. Tutaj widzimy ogon jedenastopiórowy. Tutaj można policzyć, po lewej stronie będzie pięć piór, po prawej stronie też będzie pięć piór. dziewięć piór, taki jak na mojej monecie, widzimy tutaj po środku. A także istnieje taki dość ciekawy moim zdaniem ogon orła rosyjskiego i tam mamy po trzy pióra z każdej strony i po środku jedno piórko, czyli siedmiopiórowe.
No i wśród tych monet, które wymieniłem, można spotkać rzadkie monety i rarytasy. Na przykład rarytasem jest dla Mennicy Warszawskiej taka moneta z roku tysiąc osiemset trzydziestego czwartego. Jest to moneta rarytas. Kto ma taką monetę, jest po prostu szczęściarzem i bo-, wielkim bogaczem, a może sam tego nie wie, że ma takie bogactwo w swoich skarbcach. Natomiast bardzo rzadkim rocznikiem jest rocznik tysiąc osiemset trzydziesty siódmy z orlem jedenastopiórowym. Taki typ monety występuje bardzo i to bardzo rzadko na aukcjach numizmatycznych. Także jakie jeszcze osobli-, osobliwości danej monety? Także warto włączyć do zbiora chociażby jedną taką monetę jak tutaj, tam gdzie po piątej kępce, tutaj liście od góry licząc, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, mamy lub trzy jagody, lub dwie jagody oliwy. I takie monety też warto włączyć do swoich zbiorów. Tak. Także warto włączyć do, do własnego zbioru monety z tak zwaną prostą wstążką i wygiętą wstążką. Pod datą widzimy tutaj prostą tysiąc osiemset trzydziesty ósmy rok, a jeszcze w latach tysiąc osiemset czterdziesty i czterdziesty jeden pojawia się wygięta wstążka, czyli pofaliowana wstążka. Tak, no i już wiadomo, że po prawej stronie wieniec dębowy, po lewej stronie gałązka taka lauro, liści laurowych, czyli wieniec laurowy i powiązany tą wstążką po środku. Taki, taki wizerunek już pokazywałem na monecie półtorej rublowej, dziesięciozłotowej, a tutaj natomiast troszeczkę mniejsza frakcja, trzy czwarte rubla. Na tej stronie widzimy dwugłowy orzeł, herb Imperium Rosyjskiego w, w czasach panowania Nikolaja Pierwszego, bo to monety wybite za jego panowania. Nad głowami orła widzimy dużą koronę Imperii Rosyjskiej, orle, głowy orłów koronowane.
Na piersi orła widzimy herb świętego Jerzego w płaszczu, który zabija żmija. Ten herb Moskwy położony w otoczeniu orderu świętego Andrzeja, który kończy się takim orłem malutkim na, na samym końcu. Tutaj bardzo dobrze widać, jak dla danego typu bardzo dobrze zachowany detal. Troszeczkę wytarty herb tego świętego Jerzego, dlatego moneta ma stan drugi. A poza tym super, moim zdaniem, w fajnym stanie zachowania. Na lewym skrzydle widzimy herby carstw, które w tamtym czasie łączyła Rosja. U góry widzimy herb Kazani, po środku widzimy herb Astrachani i jeszcze niżej herb Carstwa Syberii. Po prawej stronie u góry widzimy herb Królestwa Polskiego, tak? Dokładnie tego królestwa, dla którego wybito daną monetę. Niżej widzimy herb Księstwa Taurii, położonego nad morzem na Ukrainie. I jeszcze niżej herb Księstwa Finlandii. Ta Księstwo Finlandii Rosja wybijała także monety dla Księstwa Finlandii od pewnych lat. I napis w otoku. Widzimy, że ten orzeł w otoczeniu takich perełek, kropeczek, a także takiego koła. I moneta, jak widzicie, w takiej złotawej patynie, tęczowej patynie, która to świadczy, że moneta jest oryginalną monetą, nie da się tego podrobić, jeszcze nie, nie nauczyły się fa- falszerze podrabiać tego złotego połysku między literkami w zagłębi detali monety i na to trzeba zwracać uwagę przy zakupie monet, nie tylko monet Rosyjskiej Imperii, a także przy, przy zakupie monet innych władców i innych okresów. Jeszcze tego złotego połysku nie nauczyły się podrabiać falszerze. Napis w otoku czystego srebra, tri złotnika, piętnaście i trzy czwartych dolej. Tak brzmi ten napis, też oznaczenie, z jakiego stopu została wybita dana moneta. A jest to srebro osiemset sześćdziesiątej ósmej próby, waga danej monety piętnaście przecinek pięćdziesiąt pięć grama i średnica trzydzieści trzy przecinek trzy milimetra. Taka to moneta.
Na to wszystko warto zwracać uwagę. Także nie powiedziałem, że ten herb Imperium Rosyjskiego w szponach trzyma berło i dzierżawę. Tradycyjne oznaczenie dla państwa, państw, dla państwa rosyjskiego, symbolów państwowych. No i tak, takie to były wizerunki na danego typu monetach. O mennicy petersburskiej i, i wybitych monetach ja nagram osobny odcinek, jak tylko ta moneta do mnie trafi na skarbiec, to nagram osobny odcinek i powiem też, które roczniki rzadkie, na co warto zwracać uwagę, które monety warto włączać do własnych zbiorów, a także jakie monety warto kupować. Także mogę powiedzieć jeszcze na zakończenie tego odcinku, jak wygląda ta wstążka prosta i pofoliowana. Wstążka prosta do roku tysiąc osiemset płaska występuje do roku tysiąc osiemset czterdziestego, w czterdziestym pierwszym już nie występuje, natomiast pofoliowana występuje tylko w roku tysiąc osiemset czterdziestym oraz tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym. Różni, różni się tylko tym, że ta jest bardziej wygięta. No i także wspominałem o tych jagodach. Dwie jagody tutaj widzimy i trzy jagody. Trzy jagody to pospolite wizerunek dla danego typu monety, natomiast dwie jagody to nieco rzadsze monety i występują tylko w latach tysiąc osiemset trzydziestym szóstym, trzydziestym siódmym i trzydziestym ósmym. W pozostałych latach przynajmniej nie znano takich monet, gdzie by było dwa, dwie jagody. Nie wiadomo, czy to tak wybito celowo dwie jagody, czy to spracowany stempel już był zużyty, że ten detal zagubił się już podczas wybijania danego typu monet. No ale mniejsza z tym. Także nie powiedziałem, że oprócz tego, co powiedziałem, istnieje jeszcze kilka kryteriów, które można włączyć. Spadła kurka mać. Tak. O. Nie powiedziałem, że ten, że można jeszcze zwracać uwagę na, na takie detale, jak może nie być kreski w trzy czwartych rubla, może być prosto trzy czwartych rubla. Także może nie być kropek po dacie oraz po złot. Na to też warto zwracać uwagę.
Także takie coś można ten. I zobaczcie sobie na, zwróćcie uwagę Państwo na urodę tej monety. Nie jest rant zapilowany i poobijany tak mocno obiegiem. Jest prawdziwa monetka, nieczyszczona monetka z tamtych dawnych lat. W takim stanie, jak trafiła z obiegu, w stanie dwa plus co najmniej ja oceniam. Z patyną tęczową tutaj na rewersie, w zagłębiu tych wieńców, a na awersie to prawie cała powierzchnia tęczowa. A naj, na, najbardziej widać tą tęczową patynę w otoku literek, na, w otoku napisu. A także kontury tego orła też widać, że ten zachował się jeszcze ten połysk, taki prawdziwy, stemplowy, menniczy połysk. Także taki na dzisiaj był odcinek nas na skarbcu. I do zobaczenia w następnych odcinkach.